Będzie z takie obi zniszcz babcię i jest ze mną Maja. Maja, przywitaj się.
Cześć.
Dobra. I też zostawcie na moim kanale łapkę w górę i subika. Dobra, idziemy. Maja, dawaj tutaj.
Do tego?
Ale jestem... A w ogóle dołączyłam do gry. Aha, Maja musi czekać. Dobra, gdzie jest ta babcia? Babcia... Czekaj, czekaj, to możemy tą rybę w ogóle wziąć? <gasps> Możemy babcię wrzucić. Gdzie jest ta babcia?
Rzuci?
Gdzie jest ta babcia? Gdzie jest ta babcia? Nie, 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 nie. O ma!
Ej, gdzie ty?
Ej, co ona mi zrobiła? <gasps> Zniszczyła mnie? O, Maja! Patrzcie, jakie w ogóle mamy ząbki. Picie paćka.
Bo
Szybko rybę bierzemy. Gdzie jest ta babcia? Gdzie jest ta babcia?
tutaj masz.
Ała, ała, ała.
Ale
Ona właśnie rzuca. Czemu ja tej ryby nie mogę?
dziękuję ci za to, babciu. Dziękuję ci za to.
Jej, rzuciłam je. Czym tutaj jeszcze będę mógł? O nie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Szybko idziemy na górę. Idziemy na górę. Albo nie, idziemy na dół.
I to na.
Kosmobulskę babcia ma. Szybko muszlę. O, muszla właśnie.
A masz.
Idziemy szybko.
Ej, dobrze!
I ona tutaj leży. Ej, co ona ma?
Tak. No bo tutaj walą kulą. O, tutaj ci tela.
Dobra, dobra, jeszcze ma... Ej, ona ma bardzo dużo zdrowia, czyli THP. Oh my god, my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Ja będę bo mam kulę i będę dostała
O, mam kulę, mam kulę, jakąś Maja chyba mówiła. Dobra, rzucam.
Czarną. I teraz na babcię ją.
No właśnie.
Babcia!
O nie, o nie, o nie. O, Maja.
A masz, a masz.
Czy to można wziąć, żeby rzucać? Nie można. Jezus Maria.
Teraz naleć.
Oj, ej, ja coś mi tutaj mam. Ej, ja mam pistolet. Czy ja mogę go wziąć?
Nie, nie można.
Szkoda, szkoda. Ale mam...
Oliwka, ja cię tutaj.
Maja, weź ty...
O nie, babcia. A
Gdzie ta babcia właśnie? Gdzie ta babcia? Gdzie ta babka? Stara. Ona w ogóle ma nóż wbity w ten... W głowę. Muszę to wziąć.
ona nogą kopie.
No wiem.
O, nie widziałam.
Dobra, idziemy do jakiegoś tajnego pokoiku.
Ej.
Co to?
No nie.
Ej, ja byłam na trzecim miejscu. Ej, a Maja była na pierwszym. Maja to wciska.
To gdzie idziemy?
I teraz poczekaj, musimy poczekać. Czy tutaj trzeba?
Ja Można ci wybrać.
Nie. O, idziemy, Maja. Dawaj. Jakie? O, nie, nie chcę na statku. O, ja jestem w tym domu, Maja, głosujemy na ten dom. Nie, jesteśmy na statku. A tak, jej. Uwaga, kto będzie babcią? Jaka dziewczyna.
No nie.
Ja ostatnio byłam babcią, jak nie nagrywałam jeszcze. O, dobra, mam jakiś klucz. Od razu idę po klucz. Od razu idę po klucz.
Ej, co ty masz?
<gasps> Oh my god, mam mega fajną rzecz. Mam łyżkę. Gdzie jest ta babka?
Nie wiem.
Łyżką.
O nie, ona.
Nóż, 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 nóż. Ktoś tu zabrał nóż. O nie, o nie, wywaliłam je.
Szybko, szybko. To tutaj.
A nie, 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 nie.
Jeże, no kuchni.
Nie, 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 nie.
Nie mogę kuchni wziąć.
Dobra, klucz mam. Jakby coś, dwa klucze mam. Nie wiem do czego, ale może się przydadzą.
A, babcia!
Jakaś skrzynka, dobra. Albo idziemy sobie na górę ją otworzyć.
No nie, wywaliłam. Nie można wziąć.
Co tam mamy? <gasps> Uuu, mega, mega.
Babcia! Nie można.
A ja
Mam butelkę.
mam jakiś nóż. Gdzie ona jest? Gdzie ona, gdzie ona?
W kuchni. Wywaliłam.
Gdzie ta babka?
Mysz. Tak. O nie, o nie, o nie, o nie. No.
Oh my god, oh my god, nie, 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 nie. Do szafki się schowałam, ja ci nie mogę. No do szafki mnie popchnęła jaka baba. Dobra, mam nóż. Mam nóż. Nóż, nóż. Jezus Maria, czemu ja tym nożem nie umiem rzucać? Tylko idziemy na górę za nią, za nią.
Ja idę tutaj, bo tutaj jest jakaś kryjówa.
No co mnie kobieta? On ten nóż, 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 nóż. Oj, co ja zrobiłam? Gdzie jest ta babka?
O! No nie, wywaliła mnie przez okno.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Kamień! Naprawdę jest kamień. I klucze!
No, Jezus Maria, jak ona jest śmierdząca. Dobra, mam ten nóż, ja chcę ją trafić nożem.
Ja mam. No nie, nie mogę.
Nie, ja nie mogę jej nożem trafić. Dobra, tam. Idziemy na dwór.
Ja mam kamień.
Tu można sobie tak po prostu...
Ej, ma ten kamień!
Czekaj, Boże, jakieś tu ciuchy porozwalane są.
Mogę wziąć.
A ja chcę iść na dwór, gdzie można iść na dwór? Tutaj, tutaj, tutaj. To jest jakiś dziadek wisi.
Ej, to mój kamień.
I... O, właśnie na dworzu jest dużo kluczy.
No.
Auto. Co to jest za tajne przejście?
Nie wiem, co to jest.
Dobra.
Ja nie wiem, gdzie
Ja jestem na dworzu, sobie chodzę. Ja to tyle.
A. Ej, Liwa, gdzie ty, bo ja tam. No nie!
Jestem tutaj gdzieś.
Babka mnie kimś moc wywaliła.
Dobra, tutaj otwieramy.
Babka.
Jeszcze dwa klucze, jeszcze dwa.
Naprawdę wywaliła babkę.
Nie wiem, gdzie są dwa klucze, tam jest jeden, dobra.
Gdzie ty? Gdzie ty powiedz?
O, tu jest.
O ma!
Nie, no tam jest.
Babka!
A nie, tu jest, dobra, mam.
Mama! Nie no, babka, uspokój mnie!
Dobra, biegniemy.
O ty, sztukielci.
Nie, to tam idzie, ktoś tam idzie. Nie, ktoś tam idzie. Nie, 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 ja tam otwieram, ja tam otwieram.
Ta babka bardzo mocna. On ma klucz.
Dobra, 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 szybko, szybko, szybko.
On ma tylko zbite.
O, ja mam siekierę.
Ulegi.
Oj, gdzie ona jest?
Nie wiem.
Na dworzu. I see you.
No ma. Wodu.
I see you.
Na wodu. Na dole.
I see you. No co mi walisz?
Dajcie tam obok tej babka. Tam.
Gdzie I see
Teraz
you? No możesz mnie przestać walić? Ta baba jakaś śmierdząca. Wzięła nas tyle. Nie, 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 nie.
Gdzie ta baba?
No w domu mnie bije. Ja chcę ją walnąć siekierą. Ty...
A masz ty.
<clears throat> Już nie powiem. No jak mnie wywaliła?
No mi też bo nie wywaliła.
Ale ona jest. Dobra, szybko, szybko, szybko. Nie, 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 tym razem. Nie, no ja cię nie mogę.
Eliwa, chodź tutaj.
Siekiera, siekiera. Dobra, mam siekierę, szybko i biegnę.
Tutaj taki proszę.
O! A, jakaś osoba tutaj stoi.
To ja.
Aha. Jak tutaj będzie szła, to ja szybko na nią. Czy mam pokazać się?
Szybko na nią chodź.
Ja mam siekierę. Gdzie ona jest?
Teraz.
Na dworzu, bo widzę, jak już wywala jakichś ludzi.
<laughs>
Idę do domu, idę do domu, idę do domu. Dobra, widzę ją, widzę ją.
Dawaj, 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 szybko, szybko, na górę, na schody. Dawaj, dawaj, tutaj na ciebie czekam. Dawaj.
Jej! Jej, ale spadła, widzieliście to? Ej, ale ona spadła normalnie z tego, ale dobrze jej, haha. Dobra, uciekamy, uciekamy.
Gdzie ta baba spadła?
Maja, szybko na górę, bo babka idzie. Tutaj na te obi, na te obi, na te obi, na te obi.
No to obi, no to obi, no to obi, no to obi.
Szybko, szybko, szybko. Czy ona tutaj wejdzie? Nie, dobra, tutaj nie wchodzi. To ja teraz idę szybko na dół. <gasps> Nóż, dobra, ja mam nóż.
Idę szybko do tej babki.
Tak.
Ją. Nie, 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 nie. Nie wiem, czy ją zabijam. Przez okno mnie jeszcze wywaliła. Tak, dobra, walnęłam ją.
No ładnie szybko.
Kamieniem ją walnę. Kamieniem. Szybko, szybko idziemy. Gdzie ona?
Na górze. W sumie nie wiem, bo jest na dole. Nie, nie, nie.
Gdzie ona jest? O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Jaka śmierdząca.
Ja idę na torpedku, bo... No nie, nie! Wywaliła mnie.
Dobra, walnęłam ją, walnęłam ją kamień. Nie, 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 nie będziesz mnie walała. Nie, oh my god, co ona zrobiła, co ona zrobiła?
Szybko na torpedku!
Ej, dobra, ona jest tam. Tak, teraz muszę skoczyć szybko na dół.
Ja uciekam na torpedku.
Dobra, jestem na dole. Nie wiem, czy mam ją walić. Dobra, ona chyba poszła do kuchni.
Ej! Może... Ja w ogóle wpadłam Klut, klut, klut!
No tutaj chyba już była. Tak, bo sobie kupiłam. 11 HP ma. 11 HP, dobra, dobra, dobra. Zaraz ją załatwimy. O nie, babcia, babka, babka, babka.
Widzę jakie zdjęcie!
Ej, słuchajcie, ja znalazłam.
Na grzebie.
Szybko.
To na tym... O tu.
Idziemy tam. Ej. Gruby dziadek? What?
Tu
Tu jest Maja.
i właśnie tu był jak zdjęcie, tutaj jakiś, patrz, tutaj był tył jakiś złodziej był. Ej, no.
I ja jestem... Ej, Maja, bo Maja miała jakiś list.
Nie da się łopaty.
Gdzie on jest? Nie ma go listu. Ej. Dziwne.
Będę go poszukał. Kamień, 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 kamień.
Dobra, idziemy do środka.
Ja to...
Boże, nie rzucaj mi... O, ej, on ma pułapkę.
To?
Mega dobrze, on ma pułapkę, tylko nie wiem, gdzie jest babka. Gdzie ona?
Dobra, gdzie ona, gdzie ona, gdzie ona?
Właśnie nie wiem, ona gdzieś, nie wiem, czy ona w domu jest. Może tutaj? Dobra, mam butelkę, jakby coś, mam butelkę. Tylko gdzie ona jest? Ej, dobra.
No
Mam jakieś lepsze coś, zbiłam butelkę jeszcze.
babka jest nad wodą.
No naprawdę, a teraz zbiłam butelkę.
Tam. Ej, jak ona pobita!
Ups. Dobra, szybko. Gdzie ona, gdzie ona?
Tyłu, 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 tyłu. Na to, na to.
Dobra, dobra, idziemy. Jeszcze teraz my wygramy. Uuu, teraz ją załatwię na całe.
No chyba nie na łatwo.
Gdzie ona, gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Tam, tam.
Gdzie ona jest? A tam, dobra, widzę ją. Tin, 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 tin. No. Jaki dziad.
Ja. No, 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 no.
Oj.
Nie, no po co ja tak zrobiłam? Nie wiem po co.
Kamerka, gdzie tu jest?
Nie, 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 no.
Ja mu tutaj mała.
Dobra, ma 6 HP, okej, ma 6 HP. Tylko my musimy uciekać.
Masz.
No prawie bym przez płot wywaliła. Jeszcze bym wywalił, nie wiem przez co.
No i nie tej płot wywaliła, ale chyba.
Idzie kamień, kamień, dobra, kamień.
Skania, skania.
3 HP ma. Dobra, jej, wygraliśmy. Jej.
Uuu.
Uwaga.
Dobra.
Babka w grobie leży. Ja jestem na czwartym miejscu, a Maja znowu na pierwszym. <laughs> Dobra, mam jedną pułapkę. Dobra.
I czekaj, żeby nie babcią.
Dobra, zobacz. Ostatnia runda z Mają. I zobaczymy, kto będzie babcią na domu.
Przyszło tutaj?
Albo na plac zabaw, na plac zabaw, dawaj, na plac zabaw, na plac zabaw, na plac zabaw. Nie no. Uwaga, kto będzie babcią? Jesteśmy na placu zabaw.
Nie!
Ja chciałam być. On blisko mnie.
No jaka to stylu. Później będzie winny.
Dobra. Musimy ją bardzo teraz dobrze załatwić.
Ej, to twoje, to jest babka!
Co, już zabita? Co to się stało? Małe dzieci wygrały? Aha, pewnie ona z gry wyszły. Wyszła, Jezu Maria, co ja gadam.
O, okej.
Pewnie ona z gry wyszła? To ja chcę być, teraz ja chcę być.
No nie, ja cię!
Nie, nie, nie,
Nie! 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 O! Gdzie idziemy?
nie. Na plac zabaw.
No prawda.
Plac zabaw. Dobra, ja chcę być mega...
Ej, ona gra!
Ej, ona gra, tylko po prostu nie chciała się babcią być. Dobra, ja proszę, ja chcę, proszę.
No ale nie będzie.
Ona znowu jest! Ej, ona znowu jest!
No, dać znowu roboty i teraz my wygramy.
Dzieci wygrały. Ej, ona znowu jest, ale beka.
No znowu! No ale tak nie.
Gdzie ona? Gdzie ona, gdzie ona, gdzie ona? Tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie ta babka? Gdzie ta?
No kopie mnie w domu. Co ja zrobiłam?
Ty babko jedna. Gdzie ty?
O, ty, dobra. Ma rakietę wyrzuconą. Ha, ha, ha. Ale jeszcze... No! Jeszcze raz mnie kopniesz, ty babo śmierdząca.
Gdzie? Ej, to czekaj! Orzelki! Jaka są urodziny.
Czekajcie. Zresetuję się. Bo ja chcę być babcią.
Ej, ja się decyduję.
No to zresetuj się.
Ej, już...
I czekamy. Dobra. Teraz jak nie będę babcią. Aha.
Dobra, kończę już ten film. To więc pa, widzowie.